Cześć, witam Was standardowo Mike i dziś zajmiemy się typowaniem drugiej gali CLOUT MMA 2, która odbędzie się w sobotę, ale już mam jakieś przemyślenia, więc z chęcią się z Wami podzielę. Pamiętajcie, stawcie łapkę w górę, napiszcie swój komentarz odnośnie tego, jak są wasze predykcje na walki. No i będzie to jakiś odnośnik do dyskusji. Zanim do tego przejdziemy, lekki konkurs i wspomnienie. Zapraszam Was oczywiście na stronę podziemnetypy.pl, szczególnie tych, którzy pierwszy raz przez film o tej gali trafiają właśnie na tą stronę, bo zazwyczaj no, jest to takie popularne zdarzenie. Strona podziemnetypy.pl weryfikuje typerów. Możesz sprawdzić się sam, możesz sprawdzić kogoś o zaufanej wiedzy i zaufanym podejściu, ponieważ mamy weryfikację tych typerów i profile są rozliczane, więc zgodnie z algorytmem i z wynikiem meczu automatycznie. Więc sprawdźcie serwis, polecam jak najbardziej. Również zajmujemy się automatyzacją i inwestycją w zakłady bukmacherskie, a long term, długoterminowo oparte na matematycznych wyliczeniach, tak zwanych value betach, opłacalności. No i na tej stronie znajdziecie wszelkie wspomagacze do walki z bukiem, od skanerów naszych szkoleń poprzez grupy z value betami, tak zwane typy, czyli wszystko na tacy dla leniwych. Jeżeli sami nie chcecie się bawić w skanery, no to jest też taka opcja. Tutaj możecie sobie w typach również podejrzeć nasze statystyki. Klikając to przeniesie Was tutaj do Excela i na przykład grupa single, nasza flagowa. Będziecie mogli sobie sprawdzić, jak to wygląda. 3 miesiące na minus, ponad rok już to robimy i reszta miesięcy na plus. Ogólny yield, ilość typów. Wszystko można porównać z naszym Telegramem, na który oczywiście Was zapraszam. Macie linki w komentarzu i w opisie. No dobra, to jeszcze krótki konkurs dla Was, żeby po prostu było milej i ciekawej. Tym razem, jeżeli chodzi o galę CLOUT MMA, kto najszybciej wygra? Wcześniej mieliśmy zazwyczaj, kto będzie najszybciej znokautowany, teraz postawimy na zwycięstwo. Czyli wpiszcie, kto najszybciej wygra i powiedzmy, nie wiem, pierwsza minuta, 30 sekunda i tak dalej. Licznik, kto po prostu trafi tego, kto najszybciej wygra, to 3 freebety do rozdania, które możecie spróbować rozmnożyć. Jeżeli będzie więcej osób, które trafi, no to wówczas Do tego będą właśnie te sekundy decydowały. Jeżeli chcecie, to sprawdźcie też bukmachera LVBet. Jeżeli zarejestrujecie się z naszego konta, coś z tego mamy, z naszego linka, to wówczas odwdzięczymy się jedną grupą premium za free. Dla was, abyście sprawdzili, co jesteśmy tak naprawdę warci. Dobra, to teraz możemy w zasadzie przejść do analizy gali i walk. Na wstępie powiem, bo po ostatnim filmie z Prime'u pojawiło się kilka opinii, <laughs> które no, lekko po prostu mnie śmieszyły. W zasadzie wiecie, że, znaczy powinniście wiedzieć, że nie ma obiektywizmu, jeżeli ktoś z nas wypowiada się na jakiś temat. Każda opinia nasza jest subiektywną opinią. Tak samo traktujcie też moją opinię, więc nie rozumiem na przykład spiny ludzi, którzy mówili, że byli pewni. Jeżeli jesteście pewni, to stawiajcie domy, że w poprzedniej walce Bagieta Olejnik wygra Bagieta i w ogóle wszelkie zarzuty, że typu nie znasz się, jak można stawiać na Olejnika, on nic nie wygrał, nawet dziewczyny go nokautują, kontra Bagieta. Jeszcze podważanie, że w ogóle we frikach istnieje jakiś matchmaking. No, powiem wam tak, oczywiście, że istnieje matchmaking, no bo do Bagiety, no włodarze nie wystawiliby Tyburskiego, bo to by nie miało sensu, to by było raz, dwa, trzy i po walce, więc Olejnik też nie był jakimś ostatnim underdogiem na tej gali, byli więksi, szczególnie w walce 2 na 2, gdzie tak naprawdę mogło to się skończyć w drugą stronę, a tam kursy były o wiele większe, dysproporcja. Ambro praktycznie był bliski nokautu, gdyby nie piona z Skowyrą i wejście rezerwowego zawodnika, więc mówię to po to, żebyście wiedzieli, że friki, gale frikowe, jeżeli w kontekście obstawiania, moim zdaniem nie mają nic wspólnego z tym, że da się na tym długofalowo zarobić. Poza tym no, mamy ograniczoną ofertę w zazwyczaj jednym booku. Jakoś wiele pieniędzy też nie da się podstawić. Dołóżmy do tego podatek i duże marże na takie zdarzenia. Więc możemy się bawić, typować, ale grać rozsądniej na jakąś jedną postać lub po prostu długofalowo na tym zarabiać. Raczej to nie jest tego typu wydarzenie i tutaj jak zwykle no, wchodzi w grę rekreacja, zabawa, próba utrafienia jakiegoś kuponu i to możecie ode mnie oczekiwać, no i jakieś takie spojrzenie, powiedzmy, moje oczywiście subiektywne spojrzenie na te walki, więc jak będę starał się gdzieś patrzeć, że może underdog zaskoczyć, no to nie jest nic złego, będę zawsze argumentował taką decyzję. Pamiętajcie, że to są tylko friki, już nie takie scenariusze widzieliśmy, nie tacy underdogowie wchodzili jak na przykład Olejnik.
To ma tutaj rację bytu i w zasadzie nawet byłoby oczekiwane przez twórców, żeby zrobić jakieś wielkie wow. Przypomnijcie sobie na przykład walkę Jasia Kapeli z Kosakowskim. Nie był faworytem. Myślę, że każdy myślał, czy każdy, większość myślała, że to chłopiec do bicia, a ten gość coś tam ćwiczył i ograł swojego rywala. A kursy były mizerne. Nieistotne. Jedziemy w tą galą z Clout MMA 2. Dobra, moje typy będę się starał w każdej walce coś tam powiedzieć, przynajmniej słów kilka od mojego spojrzenia i dać jakiś typ, a na koniec taki pewniejszy kupon, jeżeli miałbym coś wybrać i postawić. Super Mario Skrzypas, patrzymy właśnie na kursy. 1,40 na Skrzypasa, Super Mario 2,52. No, hej chłopaku, myślę, że 1,40 wziąłbym na Skrzypka. Super Mario widziałem, no nie przekonuje mnie ten gość, no tylko tą swoją stylistyką bardziej tutaj na tych galach błyszczy niż umiejętnościami. Błażej może w sportach walki nie spędził tak wiele, ale myślę, że będzie silniejszy, będzie odpowiednio bardziej przygotowany. Walka w MMA i że ta siła po prostu przeważy. Więc spróbujemy na Błażeja, który jest debiutantem na tej gali. Albert Sosnowski, Remi Gruchała. Remi Gruchała chyba debiutuje na frikach, jeżeli się nie mylę. To jest gość, którego kojarzę z Gromdy. Dał dość mocną walkę, dopiero 22-latek. Jeżeli ktoś z Was ogląda sporty na gołe pięści, no to może kojarzy Remiego. No i tutaj powiem tak. Moim zdaniem te kursy są dość dużym mismatchem. No, w poprzednim w Prime też stawiałem, że Jackiewicz da radę z Szulim. No, był mocno nieprzygotowany, nie miał po prostu szybkości, ale technicznie przeważał, więc tam były też rozterki życiowe, pobyt w więzieniu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Remi no, jest bardzo młodym zawodnikiem, naprawdę takim hartem do przodu, no i okej, będzie faworytem, bo osoby z mega doświadczeniem i z mega backgroundem w sportach walki. Dragon tutaj, no, walka na to mistrzostwo z Kliczką, później ten koniec kariery to dość mocne obijanie. Liczę po prostu na niespodziankę. Jeżeli miałbym stawiać na tą walkę, to właśnie na niespodziankę, iż Dragon no, w małych rękawicach, to widzieliśmy tak jak Kasjo Boxer ostatnio i dostał od Tyburskiego, no ale Tyburski w mega formie. Tutaj spróbowałbym na Sosnowskiego, bo trudno powiedzieć, na co możemy się spodziewać po Remigiuszu. Być może Albert właśnie tym doświadczeniem to ogarnie. To jest jego dziedzina sportu. No, coraz więcej właśnie widzę porażek takich zawodników zawodowych. Ja wiem, że to nie jest ich prime, to jest past prime, ale jakby ciągle wierzę, że tym ostatnim doświadczeniem jest w stanie ograć takiego delikwenta. Po takim kursie myślę, że warto próbować. To jest nasz mistrz Europy, pretendent do walki o Mistrzostwo Świata. No wiadomo, że ta walka z Kliczko wyglądała jak wyglądała. I tak jak mówi Najman, że prędzej <laughs> Kliczko chciał zarobić na reklamach niż go nokautować. Może coś w tym jest, bo dysproporcja była duża i każdy był szokowany, że takiego rywala dobierał Kliczko, no ale często właśnie na tych nieobowiązkowych obronach tak to wyglądało, co nie powinno przekreślać tego, że Albert umiejętności ma, dość duże doświadczenie. Wiadomo, wyszedł tutaj po hajs, no bo po co by innego, te gaże w Clout są spore. No i myślę, że się nie splami, że może tą walkę wygrać. Jego sport, tylko trochę ta wersja taka niebezpieczniejsza w tych małych rękawicach, gdzie ta garda jest nieszczelna. Więc pierwszy underdog taki z mojej strony, tutaj walczę Karwat Fericze, no niby dwóch gabarytowo podobnych zawodników. Tutaj Krzysztof Ferenc ma 1 do 1. Karwat, dobrze go wspominam, jeżeli chodzi z walk, bardzo dobrze się prezentował. Jedna porażka tylko z Labrygą, no ale wiemy, jakim koniem wielkim jest Labryga, zresztą będzie też walczył i będziemy sobie też tą walkę omawiać. Myślę, że tutaj Karwat da radę. Akurat jest on na tej rozpisce. Można by było podbić jakiś kurs, że ta walka, powiedzmy, skończy się over round, tak? Więcej niż 1,5. Myślę, że ma to sens. Ma to sens bardziej niż kurs 1,12, gdzie jak dołożymy podatek, to wiadomo, jak to będzie. No ale moim zdaniem Konrad jest faworytem. Jedziemy dalej i to jest w ogóle walka. Ostatnio widzieliśmy 2 na 2 i też ta walka 2 na 2 na Prime była dziwna, bo właśnie Hellboy mógł, już w zasadzie był jeden cios, bo siedział na Ambro i byłaby sensacja, że go znokautuje, później z mniejszym scoverem być może dałby sobie radę, ale tam jakieś wejście, dotknięcie, piątka, jak ten gość leżał i później na pełnym partyzancie wlecenie na Hellboya, no to zmęczonego, tak trochę bez sens, więc takie formuły trzeba dopracować. Tutaj to w ogóle ciężko powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Dla mnie no takie randomowe nazwiska, tam jak ja jestem randomem w sieci, tak samo i tu randomowe niki, nazwiska, ksywy, nieważne, kojarzę, o co tutaj chodzi, ten film, który stał jakby się memem, jak to będzie wyglądało, ja bym to po prostu odpuścił, bo to jest loteriada. Jeżeli chcemy się bawić w loteriadę, no to lepiej już ryzykować wyższy kurs niż niższy, więc spróbujmy tak, a być może właśnie organizatorzy stworzą to tak, żeby ten bohater tego wygrał, no bo faktycznie jak każdy będzie się zmieniał z 10, nie wiem, jak to będzie w praktyce, bo jestem w stanie sobie to wyobrazić, jaki zając, ale w praktyce może to wyjść dziwnie, więc tak jak kiedyś walka, nie wiem, rycerska na fejmie, to tutaj tak samo będzie, co, czy tam walka niskorosłych jakąś nowością. I chyba tylko o to chodzi. Kolejna walka z gatunku w ogóle po co mi to i na co, ja rozumiem, że Lexi, ja rozumiem, że tutaj trzeba brata podciągnąć i dać mu już go windować, żeby po prostu lekko sobie zarabiał jako influ. Ten gość nie wiem ile ma, 15, 14, 15, 16, nieistotnie i z jakimś gawronek gawrońskim powiecie, nie wypowiadaj się, jeżeli nie znasz zawodników, no ale kto z was cokolwiek może tutaj wiedzieć na ten temat więcej, to niech się wypowie, ja bym tą walkę oczywiście skipował, jeżeli miałbym coś zaznaczyć, to w takiej sytuacji 1,08, 5,40, no 5,40, no kto będzie grał na 1,08? Ale no nie mam nic wielce do powiedzenia tej walki, dla mnie kompletne nieporozumienie i tylko nazwisko tutaj ma rolę, że taka walka jest. No za moment, nie wiem, dojdą walki dzieciaków, czy to jeszcze w tym kierunku będzie szło? Zobaczymy. Japczan Holak, prawdopodobnie ta walka wyleci, bo jak widzicie nie ma jej na rozpisce. Patrzyłem, co się dzieje i jeszcze u żadnego zawodnika nie było jakiegoś statementu. Trudno, nie będziemy obstawiać w takim układzie. Japczan był faworytem, ale myślę, że Holak nie bez szans, ale jeżeli nie ma, to odpuszczamy. Kolejna walka Laluna, Bobek. Ja nie jestem fanem walk kobiet. Nie przypadam też za postacią Laluny, która tam spoje za uszami ma. Strasznie głupio, irytująco i cynicznie się tłumaczyła z tych wpadek, powiedzmy z jej na przykład butiku. Jest taką postacią, która nie budzi sympatii, więc ja bym tą walkę oczywiście skipował, a poza tym no jej wizerunek bardziej jest taki straszny chyba na pokaz, tak jak, nie wiem, wodą Gimpera i tak dalej. I pierwszą walkę, jak pamiętam, chyba przegrała z Weroniką, więc nie taki diabeł straszny, tam była decyzja i tak mi się wydaje, że tutaj może być to samo. Laluna dużo operacji, jakichś modyfikacji. Dla mnie nie taki diabeł straszny, jeżeli musimy i w sumie tutaj może bym nawet nie skipował, a zaryzykował underdoga, tak? Więc zanim powiecie, że coś na pałę rzucam, no to słuchajcie, co mam, nie wiem, do powiedzenia, bo to nie jest Tak, że po prostu uderzam w cokolwiek. Dobra, Najman lizak. Dobra, i tu pewnie <laughs> pojawi się hejt, ale powiem tak. Ja nie widzę tutaj sensu stawiać na lizaka, kurs jest 1,40. Oczywiście Najman wiemy jaki jest, wychodzi po hajs, składa się w kulkę, kiedy trzeba, żeby nie dostać. To jest mądre, bo nie ryzykuje zdrowia. Poskaka, powyzywa kogoś. To jest tak, jak komuś pluje w twarz, a ten mówi, że deszcz pada. Tak samo robi Najman. Kupi sobie nową nieruchomość, na słupa zarejestruje, bo sam ma długi, nie można tego ściągnąć. Postać dość ciekawa, zarazem o kilku obliczach, co pokazał Stanowski. No i nie będę tutaj wchodził w kompetencje, czy on coś umie, czy on nie umie. Coś na pewno trenuje, jakieś mięśnie zbudował, jakąś formę ma. Wygląda lepiej niż w poprzednich walkach, moim zdaniem. No lizak no to już całkowicie inna półka, tak? Wiadomo, tam z Pasternakiem na swoim kanale gość, który trenuje, ma sporo walk, doświadczenie, ale jest 40 kilo lżejszy. I myślę, że tutaj Najman nie splami się i nie będzie się chował przed ciosami gościa, który jest o tak wielką wagę lżejszy. Tak jak sam mówił lizak, on podchodzi do tego poważnie, bo nigdy z nikim się nie bił z taką dysproporcją wagową. Oczywiście sparował czy coś, ale sparingi wiecie. Wszystko pod kontrolą, a tutaj może być inaczej. Nie ma tutaj jakiejś złej krwi, ale jeżeli miałbym właśnie brać, to brałbym kurs 2,52, no Najman jest większy zdecydowanie i nie powinien aż tak obstrać zbroi. Ale to są oczywiście tylko <laughs> rekreacyjne teorie i pójdźmy w stronę Najmana, chociaż powiecie albo nie wiem, sam stwierdzę, że co ja w ogóle gadam. Ale dobra, no zobaczymy, jak to po prostu summa summarum wyjdzie. Na pewno ciekawe zestawienie, ciekawsze tych walk niż Prime. No i Najman cios. Tutaj oczywiście, jeżeli by doszło do drugiej walki, testosteron byłby pompowany, no to próbujemy na ciosa. Większe szanse. Jak najbardziej dobrze się zaprezentował z młodym Magikalem cios. Chociaż ta ich drama cała, to też szkoda tutaj komentować cokolwiek, ale powiedzmy, być może ta walka się odbędzie. Zobaczymy, jak będzie efekt pierwszej walki. A druga Jerome Le Banner i Crazy Załęcki, czyli ojciec Załęckiego. Właśnie coraz więcej widzę, że tutaj wciskane nam jest ojciec Wiewióra, stary Muran, teraz już Załęcki, teraz jeszcze brat Lexi, zaraz zabraknie zawodników i będziemy tutaj, nie wiem, po kuzynostwie skakać, albo jeszcze babcia kogoś, dziadek.
Z jednej strony oglądam to, bo coraz więcej zawodników z prawdziwego sportu tu przychodzi, no bo wiadomo, hajs, no to zawsze świat za tym idzie, ale z drugiej strony no niektóre no tutaj te ruchy to zakrawają o żenadę. Oczywiście tutaj akurat Dawid Załęcki, no to jest przykładem, że gość jest w formie, ale na przykład poprzednio ojciec Wiewióra, no to była masakracja, że tak jak w FIFA mówi, że Derek Szpakowski, że młodzi ludzie, tak mówią. Jerome Le Banner dla jakichś powiedzmy dinozaurów podobnych jak ja, no to jest to gość, który naprawdę dużo znaczył w kickboxingu, miał swoją walkę z Różalem, był już w Polsce, walczył. Jak dobrze sobie po prostu przypominam. No i jak spojrzycie z jego kiedyś z walk z Prime, no to jest grubo. Więc dla mnie on będzie po prostu faworytem tutaj w tej walce. Oczywiście Dawid będzie zadziorny. Bardzo ciekawe zestawienie. No, sprowadzili Le Bannera i z chęcią coś takiego zobaczę, więc no Clout po prostu czasem ma takie zestawienia, które mogą zaintrygować. Miał być też Bob Sapp, ale nie wyszło. Na tej rozpisce przynajmniej nie widać. I Labryga Minda. No i tutaj ciekawa sytuacja. Dość dobrze naładowany sterydem Labryga, jak to mówi Casio, że walą, walą te sterydy, a za rok później będzie problem ze stójką, <laughs> tylko nie tą bokserską. I z Mindą. I był dzisiaj taka sytuacja, że do Mindy ponoć dzwonił Lewandowski z KSW, proponował walkę, ale on wyłączył telefon, czy nie chciał rozmawiać. Nie wiem, czy to prawda, czy się plota, bo Minda niezłe występy ostatnio, dobry rekord, chyba 8 wygranych, 4 przegrane. No i zawodnik, który potrafi, więc nie będzie to łatwa przeprawa dla Denisa. I tak w sumie patrząc po tych, ciężko mi tutaj postawić, bo z jednej strony ani jeden, ani drugi no nie będzie aż takim zdecydowanym faworytem. Nawet jestem skłonny postawić, bo większe doświadczenie ma Kamil na Mindę 2,43 to jest dobry kurs i myślę, że nie ma co tutaj więcej dyskutować, bo nic większego nie wymyślę. Na pewno równi siebie duzi goście wyjdą i to będzie dobre widowisko, bo jak Labryga walczył z Dawidem, mimo że ta walka też była dobra, to było widać różnicę tych kilogramów. Tutaj na takim poziomie to już jest to odczuwalne, więc myślę, że postawimy na Kamila Mindę. No i KSW teraz też moim zdaniem już tak jest bardziej w cieniu freaków, bo zawodnicy to dopiero z Gromdy przechodzą, jak widzicie. Ja lubię bardzo Gromdy, no ale tam nie ma takich pieniędzy, żeby zatrzymać najlepszych. A z KSW, no i wszystko idzie tą konstrukcję właśnie freaków, gaży i pieniądze, no i to będzie szło w tym kierunku. Nie będą się zabijali zawodnicy na to, żeby za psie pieniądze albo dokładać, tego walczyć, tylko jak mogą zgarnąć i się szybko ustawić, to będą przechodzić do takich organizacji. No i Hito, Mielańczuk, Bad Boy, dla Bad Boy Załęcki, Denis Schód bodajże chyba 125, 110, ostatnio też odwalił akcję właśnie za Brygą, słabe to było jak zwykle. Miało być karane, ale to chyba w fejmie takie te więzienne zachowania i te wyskoki. Ciężko powiedzieć cokolwiek na Denisa. Ostatnio wychodzi tylko po hajs z kontuzji. Dla mnie po prostu coś takiego powinno być kancelowane i wypłaty wstrzymane. Ale jak widać, włodarze pozwalają. Ostatnio też ktoś wyszedł w prime, już nie pamiętam. Nawet na niego stawiałem, a nie wiedziałem, że ta kontuzja kostki jest aż tak poważna. Zapomniałem ksywy nazwiska. Podobnie robił Załęcki dwa razy. Też niefajne zachowanie względem Daniela, który stara się trzymać klasy, poza tym jest zasłużonym zawodnikiem sztuk walki UFC. I dla mnie będzie zdecydowanym faworytem. Patrząc na ostatnie podstrzelenie Denisa i to, co on odpierdziela, a na klasę sportową Daniela, wiadomo, też jest past prime, ale no powinno wystarczyć, jeżeli nagle zawodnicy topu czy niedawnego topu zaczną przegrywać z jakimiś randomami, chuliganami, no to ten sport już naprawdę dla wielu przestanie mieć znaczenie. A ja mam takie przemyślenie, że właśnie to się dzieje. Że coraz częściej osoby ze świata sportu przychodzą i zostają oklep od jakiegoś gościa, który zaczyna trenować. Być może jest nabuzowany sterydami, nie robią się weryfikacji, ale tak jak zobaczcie na Logana Paula, jakie nazwiska już ma na rozkładzie i tak jak powiedzmy, ja trenuję na przykład boks rekreacyjnie, ale jak jestem kibicem dość dużym i tak patrzę na to z boku, to to w zasadzie zaczyna się już dziać, że te dystanse zaczynają się po prostu zacierać między zawodowstwem a między freakami i myślę, że niedługo to przyszłość, te gale po prostu będą przechwytywały sportowców i zestawiali z różnymi zawodnikami z jakiegokolwiek świata, którzy będą w stanie wejść w jakiś po prostu trening i w formę. I nie ma aż takich dysproporcji, jak moglibyśmy się spodziewać. Dobra, to są moje typy pojedyncze w singlach. Tak bym zagrał. To wszystko. Mam nadzieję, że jesteście bardziej zadowoleni z tej argumentacji w tych walkach, chociaż to się okaże w komentarzach. I na koniec jeszcze kupon. Usuwamy tutaj wszystkie rzeczy. 3, 4, może 5 zdarzeń. To tak, jeżeli miałbym wybierać, no to na Dawida Omelańczuka tutaj do kuponu bym dał po walce 1-3. Denis Labryga, Minda, prędzej Lebanera z Załęckim. Już mamy 2,17.
Patrząc dalej, Karwat, Ferencz. Myślę, że będzie więcej niż półtora rundy. To jest, mamy kurs 1,55, to już 3,37. Bo Fericze to nie jest jakiś taki lecz, który zostanie rozpykany. To takie mam wrażenie. Zaszalejmy. Agnieszka Bobek, że daje Lalunę. Mówię, Laluna bardziej straszna niż bardziej straszy niż po prostu niż wzbudza jakiś respekt to w ten sposób. Jeszcze myślałem o testosteron z Lizakiem. No raczej ta walka nie potrwa 3 rund, mniej niż 2,5. Dobre pytanie. Pytanie, czy chcemy ryzykować jeszcze. Myślę, że nie ma sensu. 4 nam wystarczy i tak mamy dość dużego underdoga. Więc tak w sumie, jeżeli miałbym grać coś takiego bardziej pewnego, to te pierwsze trzy walki, a tą Lalunę dodałbym ewentualnie, znaczy porażkę Laluny do innego kuponu za proporcjonalnie mniejszą stawkę. I tak to wygląda z mojej perspektywy w walkach freakowych. Oczywiście wszystko na luzie, dla zabawy, nie za miliony, bo to nie ma sensu. Zobaczymy, jak to będzie. Czekam. Fajne niektóre zestawienia, lepsze niż na Prime. I zobaczymy, jak to będzie. Pozdrawiam Was. Cześć.